Hi everyone, I'm Tim Merlier from Soudal Quickstep and I say hello to TurDeTur.
Witam Was serdecznie w codzienniku Giro d'Italia po ostatnim już niestety etapie tego wyścigu, dwudziesty pierwszy etap za nami. Zaczyna się etap post-Giro Depression, taki troszkę, takiej pustki trochę, która się robi, kiedy ten wyścig się kończy, bo jak wiecie, to mój ulubiony wyścig, poza tym ten, te trzy tygodnie to są takie specjalne trzy tygodnie także w naszym domu. Monika, która codziennie zaczyna właściwie dzień od czytania La Gazety, od tłumaczenia mi artykułów, po to, żebym mógł Wam te wszystkie informacje przekazać, wywiady przeczytać, sylwetki przeczytać. Dziś była bardzo piękna, piękna opowieść o Simonie Yatesie, o zwycięzcy tego wyścigu, także bardzo dziękuję Monice, ona się nie lubi pokazywać publicznie, ale za to coś mi przyniosła. <laughs> Słuchajcie, tak, tak, można, można świętować, można świętować ten, ten wyścig. Dziękuję Arturowi Nowakowi, bo on dba o to, żeby co roku taka jedna Astoria z Giro d'Italia trafiła, trafiła do mnie. E, ostatni etap, no bardzo piękny etap, słuchajcie, to w, ten Rzym pokazany jeszcze jak świeci słońce, dobrze, dobrze, świetnie realizowany, świetnie, świetnie pokazywany, bardzo dobrze wytyczona pętla, słuchajcie, to ważne, bo w tym mieście nie jest łatwo, w żadnym mieście dużym nie jest łatwo wytyczyć taką pętlę, żeby naprawdę było bezpiecznie, żeby było w miarę szeroko, żeby te nawierzchnie były takie jak trzeba, a tym razem organizatorzy bardzo się o to postarali i rzeczywiście było bezpiecznie. E, zaczęło się niestety smutno, bo zaczęło się od minuty ciszy, bo wczoraj ekipa Visma-Lease a Bike przekazała wiadomość, z jednej strony mówili o tym dzisiaj, cieszyli się tym, co się wydarzyło, cieszyli się tym wielkim sukcesem Simona Yatesa, a z drugiej przyszła wiadomość, że zmarła Daisy, to jest żona Roberta Gesinka. Ona miała już wcześniej kłopoty ze zdrowiem, on kiedyś wyjeżdżał z Vuelty, kiedy ona była hospitalizowana podczas ciąży, coś tam się z tym zdrowiem działo, no i niestety żona kolarza, który dziewiętnaście lat spędził w tej ekipie, niestety, niestety zmarła, więc mieliśmy minutę ciszy. Później mieliśmy opóźniony sporo start, kolarze pojechali, ale pojechali do Watykanu, do tego najmniejszego państwa świata, przejechali przez granicę, <laughs> tak śmiesznie, bo nikomu się nie kojarzy, że w Rzymie mamy jakąś granicę, a rzeczywiście no to jest granica państwa watykańskiego. I wjechali do tego Watykanu, czekał już na nich papież Leon czternasty, który wyszedł do kolarzy, podeszło do, podeszli do niego liderzy poszczególnych klasyfikacji, przywitali się, papież pobłogosławił cały peleton. Później jeszcze, kiedy peleton już wyjeżdżał, na chwilę takiej samotnej, prywatnej rozmowy podjechał do niego Nairo Quintana.
No, to papież, który długo pracował w, w Ameryce Łacińskiej, w Ameryce Południowej, więc być może, być może nawet tam gdzieś się poznali przy jakiejś okazji, no nie wiem, w każdym razie Quintana podjechał. Później pojechali w stronę morza, tam było spokojnie, tam były zdjęcia, tam było prosecco, tam było podjeżdżanie z gratulacjami, tam no takie wiecie, jak to zawsze na takim ostatnim etapie, wiadomo było, że dopiero jak zawrócą i będą z wiatrem już wracać w kierunku Rzymu, no i później te rundy w Rzymie, że tam się zacznie dziać. I tak rzeczywiście było. Tam się zaczęło dziać, mieliśmy nawet próby odjazdów, jak to zwykle na takich etapach bywa. Tam na, najdłużej walczyli przed peletonem Paleni i, i, i Józek Czerny, Józek Czerny, który zresztą e, no, lubi, lubi tego typu akcje i próbował, próbował Józef Czerny pojechać w, na solo, no ale raczej na takich etapach to się nie ma prawa udać. Zbyt wielu sprinterów po to się mordowało w tych górach, po to przyjeżdżało w gruppetto, pilnowało limitu czasu, po to pokonywało to mordercze Finestre, żeby dojechać do Rzymu, żeby w tym Rzymie powalczyć o zwycięstwo. No oczywiście nie mieliśmy tutaj, tak jak wam mówiłem już przed wyścigiem, tej śmietanki, takiej sprinterów wszystkich najlepszych, no ale było kilku świetnych. E, Olav Kooij, Kaden Groves, Matteo Moschetti, Max Kanter, naprawdę mieliśmy kilku szybkich kolarzy. E, I znów e, pracowały oczywiście ich ekipy. E, ekipa Visma-Lease a Bike w specjalnych strojach na dziś, takie stroje, żeby uczcić to zwycięstwo Simona Yatesa. Aż się dziwnie patrzyło, bo brakowało tego żółtego elementu. Właściwie po tym rozpoznajemy zawsze ekipę Visma-Lease a Bike, a tu nagle oni na czarno-różowo i tak się trzeba było chwilę przyzwyczaić do tych koszulek. Ale oni bardzo dużo pracowali na czele peletonu, szczególnie Kruijswijk, który dziś wziął większość pracy na siebie. No i końcówka, słuchajcie, i tu znowu popis. Tu znowu popis, najpierw bardzo długa zmiana Edoardo Affiniego. Pięknie, jak oni się znaleźli ładnie, jak byli we dwójkę, był Wout van Aert i, i Olav Kooij, a Affini tak dojechał z drugiej strony, znalazł ich, wziął ich na koło, ruszyli we trzech i później e, zjechał Affini, Wout van Aert dał bardzo mocną zmianę na tym odcinku, gdzie tak było lekko z góry, rozpędził tego Olava Kooija i wypuścił go na te ostatnie metry na pełnej prędkości. No jak Olav Kooij ruszył, tak nie było. Jeszcze tam próbował Groves, który był trochę z tyłu, musiał objeżdżać innych zawodników, ale nie dał rady, nie dał rady pokonać kolarza Visma-Lease a Bike'a, więc kolejne zwycięstwo, drugie dla Olava Kooija, wygrał przecież etap Wout van Aert, wygrali klasyfikację generalną z Simonem Yatesem. Świetny wyścig dla Visma-Lease a Bike. Jeśli mówiliśmy w poprzednim sezonie, że ten zespół trochę się posypał, no to wydaje się, że zaczyna się odbudowywać. Oczywiście bardzo im pomogła konfiguracja trasy, ale to o tym jeszcze sobie, bo myślę, że jutro zrobię takie dłuższe trochę podsumowanie, to Wam o tym opowiem. W każdym razie dziś wygrał Olav Kooij, później mieliśmy No, w pięknej scenerii, dekoracje. No, ja wiem, że Mediolan także walczy o to, żeby Giro się tam kończyło, ale jednak Rzymu nie przebije. No, słuchajcie, nie ma, nie ma szans. Te widoki, które mieliśmy dzisiaj z Rzymu, to było po prostu, to było, to była bajka. To takiej, takiej scenografii dla ostatniego etapu i dla zakończenia Giro Mediolan nie zrobi. E, I myślę, że to wszystko się naprawdę fajnie ułożyło. No, ten Isaac del Toro też już dzisiaj był inny, już dzisiaj troszkę bardziej wyluzowany, chociaż rzeczywiście no, żałował, żałował, że staje na drugim stopniu podium, ale myślę, że świetne podium, słuchajcie. Visma-Lease a Bike po dwuletniej przerwie, bo przecież Primož jak wygrywał dwa lata temu, Giro też jeździł jeszcze w tej ekipie, e, wraca na najwyższy stopień podium Giro d'Italia. E, Isaac del Toro drugi, Richard Carapaz trzeci, bardzo fajne podium, Fortunato w górskiej, Pedersen w punktowej, Isaac del Toro w młodzieżowej, e, więc myślę, że absolutnie tutaj zasłużeni zwycięzcy każdej klasyfikacji, oni rzeczywiście od początku wyścigu o to, na to się nastawiali, o to walczyli i walczyli o to skutecznie. Także słuchajcie, ostatni codziennik Giro d'Italia za nami. Mam nadzieję, że, że Wam się podobały, czekaliście na nie, widziałem, że rzeczywiście oglądalność niektórych, szczególnie tego po Finestre, była bardzo duża. No, nie dziwi mnie to zupełnie. Dziękuję za wszystkie kawy, które zdecydowaliście się mi postawić, bo to też taki był przełom dla mnie pewien, musiałem przełamać tą granicę, ale okazało się, że bardzo fajnie zareagowaliście. Także za to też Wam bardzo dziękuję. Będzie podsumowanie Giro, będą kolejne yy, cyklokliniki, TurDeTur, no i będą oczywiście zapowiedzi i podsumowania kolejnych wyścigów. Teraz mamy Słowenię, no Słowenii pewnie nie będę zapowiadał, ale myślę, że zapowiedź Dauphiné już zrobię, no bo w końcu wracają na szosę i Jonas Vingegaard i Tadej Pogačar spotkają się bezpośrednio w jednej imprezie, więc myślę, że to będzie bardzo interesujące. Słuchajcie, do usłyszenia i zobaczenia. Odpocznijmy chwilę, a potem jedziemy dalej.